Tego serwera, bo mnie zaraz szlak.
Spytaj się.
Nieźle.
Dzień dobry.
Według mnie to jest za mała mapa playerki, wiecie?
Dobra, dzień dobry. Wymienimy sobie każde imiona. Jeden to ja, drugi to, to ty, trzeci to on, czwarty to ten. Dobrze, wszystkich wymieniliśmy. A teraz jak ktoś pytanie? Jak nie, to nie.
Ja pierdolę się nagada.
Gazy, bo wasza gówno się nie pali.
Nie,
Waszym tam gówno ani się nie pali.
gówno się nie pali, woda pali. Gówno się nie pali, po prostu. Serio? Jeszcze jakieś rzeczy nie pali.
Tak powiem ci jedno.
To też też
Jesteś dziewczyną, umówisz się ze mną, kocham cię.
Ej, Dominik.
Tak, kocham cię. Wiesz, że cię tak kocham jak serduszko.
nie się
Dominik, ty jesteś, ty masz płeć żeńską, męską czy nijaką, bo nie wiem.
Czekaj, czekaj, co ty powiedziałeś?
Ale, ale, tylko.
Co to znaczy? Bo ja jestem debilem. Nie wiem. Wiesz, że mam w szkole tak, mam takiego pedofila? Jest taki...
No tak, siebie.
Jest wysoki jak brzoza, a głupi jak koza. O! Rym, ty! Rym, tym, tym, dupy, dym! Wpadka małego, rym, tym, tym, dupy, dym. Tak, dostajesz rym, tym, tym,